Kiedyś sklep Orient, dziś robiąca wrażenie nowoczesna galeria sztuki o nazwie Orientacja. W piątkowy wieczór to nowe miejsce kultury rozpoczęło działalność. Nawiązanie do dawnego sklepu, który działał w tym miejscu, nie było przypadkowe.
To był wcześniej sklep Orient i chciałyśmy unowocześnić tę nazwę, dlatego dodałyśmy człon, acja, powstała orientacja na sztukę i design. To będzie miejsce spotkań, przestrzeń dla artystów, dla odbiorców i dużo, dużo ciepła chcemy tutaj wprowadzić i dużo dobrej energii.
Galeria Orientacja ma stać się miejscem, w którym artyści będą prezentować swoje dzieła. Ma być miejscem nowoczesnym, wyznaczającym nowe trendy. Właścicielki galerii już podczas otwarcia zapowiedziały serię wystaw i wydarzeń kulturalnych.
Kilka, kilkanaście tygodni starałyśmy się stworzyć przestrzeń galerii w czystej, ładnej formie, takiej formie, która da możliwość najlepiej zaprezentowania prac artystów, aby był komfort oglądania prac.
Otwarcie nowego ważnego punktu na kulturalnej mapie Szczecina zgromadziło wielu znakomitych gości. Nie zabrakło artystów, dziennikarzy, ludzi kultury oraz polityków. Właścicielkom powodzenia życzył senator Platformy Obywatelskiej Sławomir Preiss.
Właścicielom, organizatorom tego przedsięwzięcia życzę samych sukcesów. Oby, oby było tak jak w dniu dzisiejszym, tak ogromna ilość odwiedzających, a najbardziej nie tylko oglądających, ale kupujących te znakomite dzieła sztuki.
Jakie są plany Galerii Orientacja na najbliższe tygodnie? Przede wszystkim zdobycie zaufania i zainteresowania mieszkańców Szczecina. Do kupienia i zobaczenia będą dzieła zaprezentowane podczas wernisażu.
Będzie można zobaczyć jeszcze przez co najmniej miesiąc prace, które właśnie zaprezentowałyśmy dzisiaj. Są to, jest to fotografia Tomasza Sikory i prace, malarstwo i kolaż Michaela Collina z Londynu.
Otwarcie Galerii Orientacja uświetniła wystawa prac jednego z najwybitniejszych polskich fotografików Tomasza Sikory. Artysta ma nadzieję, że nowe miejsce odniesie sukces, bo mimo że żyjemy w czasach kryzysu, to sztuka zyskuje na wartości.
Ja myślę, że właśnie w dobie kryzysu e, sztuka dużo lepiej, użyję ordynarnego słowa, idzie. Dlatego, że ludzie zaczynają inwestować w sztukę i ostatnie obroty różnych domów aukcyjnych przerosły wszelkie oczekiwania, bo jednak na, na akcjach ludzie dużo pieniędzy tracą i zaczynają doceniać bardziej trwały taki, taką inwestycję, jaką jest sztuka.
Nowe miejsce jest dostępne dla mieszkańców Szczecina codziennie w miejscu dawnego sklepu Orient przy ulicy Małopolskiej.